W razie czego wypierdolimy po prostu z tej tratwy i będziemy próbować, kurwa, dobiec do tych itemów.
Kurwa, szarzełek brutal rozpierdala kuźnię. Kurwa.
Ale nie no, tego to węża wciągło, jego tu tam nie ma chyba już. Popłynął.
No to co, no to opływamy to jeszcze raz tam?
Tak, tak, tak.
No to płyń tam, kurwa.
Tylko powolutku. Znaczy w sumie no to tutaj się nie da inaczej, ale chuj.
Ty. <laughs>
Nie, nie ma za bardzo wyboru.
Ale co się stało z naszą łódką z ciekawości? Bo mieliście łódkę wczoraj jeszcze.
Stoi zaparkowana.
No mamy ją dalej, no.
Nie, on tam jest!
O kurwa.
On tam jest!
Co? Jest? O!
Nie.
No jest na wprost, kurwa!
Ja pierdolę. Mówiłem, że się czai.
Kurwa!
O.
Jezus, ale... O, znowu z czymś tam się gryzie.
Kurwa. Co to jest?
Co tu się...
Jezus,
A bo
O!
kurwa, to te drzewo!
Nie!
Kurwa. Co to?
To te jebane drzewo!
Kurwa! Ja pierdolę!
O! Ja pierdolę!
Co to jest?
Do tyłu!
Kurwa, nie wierzę!
Nie!
Tratwę wpierdala!
Kurwa! Gonię mnie!
Tonę. Tonę.
Jezus! O!
Zjadło Nema.
Nie! Nie ma mnie.
Zjadło Nema. Ciekawe.
Nema zjadło?
Tak.
Biegniemy, kurwa, po lód!
Ja pierdolę.
O kurwa.
Dostałem.